Za sprawą artykułu w tygodniku Newsweek wraca kwestia zarzutów wobec obecnego dyrektora Teatru Miejskiego w Lesznie Zbigniewa Rybki. Chodzi o działania noszące znamiona mobbingu i molestowania, jakich miał się dopuszczać, kierując teatrem w Radomiu. Leszno wraz z innymi miastami żużlowymi powołuje stowarzyszenie Samorządy dla Żużla, w jakim celu razem można więcej w negocjacjach z Ekstraligą Żużlową. Tylko do 8 marca czynne będzie lodowisko w Lesznie. Związek Sybiraków w Lesznie obchodzi 30-lecie działalności. Z tej okazji Danuta Maćkowiak i Danuta Kubera odebrały odznaczenia. Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych w Lesznie zaprasza na rodzinny warsztat wielkanocny. W ramach Dnia Kobiet między 9 a 13 marca Ventriculus oferuje badania gęstości kości o 30% taniej. Gminne Centrum Kultury, Sportu, Turystyki i Rekreacji w Bojanowie zaprasza na dwie imprezy z okazji Dnia Kobiet.